O szczęściu. Mój drogi Kasielu, fakt, że twój podopieczny zaczyna sobie stawiać podstawowe i najważniejsze pytania, jest bardzo obiecujący. Musisz go w tych poszukiwaniach utwierdzać dopóty, dopóki nie podejmie w swoim życiu kilku ważnych decyzji. Fundamentalna kwestia, nad którą obecnie deliberuję, czy mianowicie jest szczęśliwym człowiekiem, rzeczywiście domaga się odpowiedzi. Jeśli dobrnie do następnego etapu i postawi sobie pytanie, jak być szczęśliwym, musisz być przygotowany, by pokierować go we właściwą stronę. Obawiam się, Kasielu, że nie będzie to najłatwiejsze zadanie spośród wszystkich dotychczasowych, przed którymi stanąłeś. Szczęście naszych podopiecznych należy bowiem do pewnej niezwykłej grupy wartości. Będzie mi trudno to wytłumaczyć, więc skup się proszę na chwilę. Otóż w życiu ludzi istnieją pewne wartości, które mogą osiągnąć wyłącznie wówczas, gdy bezpośrednio o te właśnie wartości nie zabiegają. Rozumiem, że brzmi to paradoksalnie, ale powinieneś się już przyzwyczaić, Kasielu, że to paradoks jest najpewniejszym znakiem zbliżania się do prawdy i tajemnicy. Wartości, o których mówię, uzyskują nasi podopieczni niejako mimochodem, jako produkty uboczne starań o wartości zupełnie inne. Krótko mówiąc, jest z nimi jak z opowiadaniem dowcipów. Nieraz miałeś już okazję obserwować swojego podopiecznego w roli kawalarza i duszy towarzystwa. Czy zauważyłeś, że wychodziło mu to prawie wyłącznie wówczas, gdy wcale nie starał się być zabawny? Kiedy zaś zależało mu ogromnie, aby błysnąć dowcipem, żartobliwą ripostą, śmieszną historią. Wypadał zwykle żałośnie, a wszyscy śmiali się wyłącznie dlatego, że chcieli docenić jego starania i uciec przed krępującą sytuacją wstydu za kogoś. Dobry dowcip to zwykle taki, który opowiada się mimochodem. Prawdziwe szczęście to takie, które uzyskuje się poniekąd jako produkt uboczny. Nasi podopieczni, aby uzyskać szczęście, muszą mieć przed sobą cel do osiągnięcia i zadanie do wykonania, które uważają za ważne, cenne i tak dobre, iż warto zaryzykować dlań wiele cierpień i trudów. Nie zrozum mnie źle. Nie mam na myśli celów zawodowych czy drobiazgów związanych z małymi ludzkimi ambicjami. Chodzi mi o cele znacznie większe i bardziej podstawowe. Jeśli twój podopieczny postanowi sobie, że przez życie chce przejść, troszcząc się o innych bardziej niż o siebie, ma duże szanse na szczęście. Jeśli postanowi, że chce dochować wierności wyborom i przyrzeczeniom, którymi związał się z tą piękną dziewczyną, ma dużą szansę na szczęście i spełnione życie. Jeśli bardziej zaciekawią go badania, które prowadzi, niż możliwość szybkiego uzyskania dzięki nim kolejnego stopnia naukowego, ma szansę, że praca stanie się rzeczywiście dlań szczęściorodna. Jeśli będzie przejmował się dobrem, którego chce dosięgnąć, nie zaś sobą samym, osiągnie przy okazji szczęście.
Jeśli zapragnie szczęścia dla samego szczęścia, nigdy go nie znajdzie, a jego życie stanie się pełne zakrętów, za którymi kryć się będzie nadzieja na złapanie tego, co nieuchwytne. Będzie mu się wydawało, że każdy zakręt w życiu, czyli kompromis z tym, czego nie chce, jest już ostatni, konieczny do pokonania przed osiągnięciem pełni upragnionego szczęścia. Za każdym razem będzie się rozczarowywał, a za sobą pozostawiał zgliszcza wszystkich niespełnionych nadziei na szczęście. W ten sposób nasi podopieczni w wieku lat około czterdziestu porzucają swe rodziny i szukają szczęścia w nowych związkach. Oczywiście z trudem przychodzi im pokonanie tego zakrętu, ale czegóż się nie robi dla prawdziwego i do tego nowo odkrytego szczęścia. Kasielu, podstawową zasadą prowadzącą naszych podopiecznych do szczęścia jest prawo myśl o swoim celu i dobru, do którego dążysz, nie o sobie i swoim szczęściu. Szczęście przyjdzie samo. Ponieważ twój podopieczny rozbija się na tych przedziwnych wyścigach samochodowych, więc możesz mu zwrócić uwagę, iż choć sport ów jest widowiskowy, to jednak, aby zwyciężyć, nie może chcieć jechać widowiskowo, ale szybko. Jego celem musi być znalezienie się jako pierwszy na mecie, nie zaś dostarczenie fotoreporterom okazji do widowiskowych ujęć. To drugie jest i musi pozostać produktem ubocznym tego pierwszego. Fakt, iż twój podopieczny traktuje szczęście jako cel, do którego ma dążyć, nie zaś jako efekt dążenia do dobra i realizacji zadań, które sam sobie wyznaczył, powinieneś był już dawno dostrzec po dosyć charakterystycznym symptomie, którego nie da się u niego nie zauważyć. Nie wiem, Kasielu, jak mogłeś to przeoczyć, ale twój podopieczny prawie zupełnie utracił zdolność do radości z rzeczy drobnych. Promieni wiosennego słońca, pierwszego śniegu, orzeźwiającego daru wody, którą co rano obmywa swoją twarz, smaku świeżo zmielonej kawy i wielu innych drobnych przyjemności. Ludzie skupieni na sobie i pogoni za szczęściem tracą zdolność do smakowania chwili i czerpania szczęścia i radości z tego, czego doświadczają na co dzień. To trochę tak jak z jego cotygodniowymi podróżami pociągiem. Gapienie się za okno i podziwianie mijanych krajobrazów sprawia mu przyjemność jedynie wówczas, gdy pociąg jest w ruchu i zdąża sprawnie do stacji docelowej. Jeśli lokomotywa się zepsuje, a wagony stają w miejscu, statyczny widok za oknem staje się nieznośnie denerwujący, a wpatrywanie w szybę zmienia się w torturę. Kiedy ostatnio dzwonił do brata w takiej awaryjnej sytuacji, oznajmił zirytowany, że stoją w szczerym polu. Gdyby pociąg jechał, opisałby zapewne ten sam widok jako uroczy. Dokładnie tak samo oznajmia całemu światu swoją irytację, drobiazgami, które mogłyby go cieszyć i dawać mu szczęście, gdyby tylko zmierzał w odpowiednim tempie i w odpowiednim kierunku. Promienie wiosennego słońca stają się dlań nieznośnie rażące. Pierwszy śnieg na pewno za chwilę zamieni się w miejskie błoto. Woda śmierdzi chlorem i jest nieorzeźwiająca, ale zimna, a świeżo zmielona kawa ma jakiś taki denerwujący, kwaskowaty smak. Widoki za oknem jego życia nie przyciągają uwagi i denerwują go codziennie, bo pociąg jego życia rzeczywiście stoi w szczerym polu.
Do tego nie wiadomo, dokąd właściwie miałby jechać. Dopóki tego nie rozstrzygnie, będzie zrzędliwy i poirytowany wszystkim, co spotka w życiu. Wszystkich zaś, których te same rzeczy będą cieszyć, bo ich życiowe pociągi mkną w jakimś określonym kierunku, uważał będzie za naiwnych entuzjastów. Drogą do szczęścia i drobnych przyjemności jest określenie kierunku, w którym pociąg jego życia ma jechać i stacji, która jest celem. Szczęście jest wygodą, której doświadczają nasi podopieczni, wiedząc, że jadą w dobrym pociągu, w dobrym kierunku i z dobrą prędkością. Chociażby wygoda była największa, nie zwrócą na nią uwagi, jeśli pociąg nie wyruszy ze stacji albo będzie stał w szczerym polu. Dobrze, że twój podopieczny odkrył, iż jego pociąg stoi w szczerym polu, on zatem nie jest szczęśliwy. Teraz pozostaje mu postawić sobie pytanie, co z tym zrobić. Twoja rola, Kasjelu, polega na tym, aby odpowiedzią nie było zatroszczyć się o własne szczęście, ale zatroszczyć się o dobro, które ma stać się moim celem. Jeśli dobrze go poprowadzisz, to niedługo będzie mógł powiedzieć, że jest szczęśliwy. Wkrótce również zacznie się cieszyć z blasku słońca, potęgi burzy, szumu deszczu i śpiewu ptaków, których teraz nawet nie zauważa. Pamiętam o was w modlitwie. Zeruel.